Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Tradycyjnie dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio i temat niezwykle elektryzujący. Dzisiaj na warsztat weźmiemy fakt, ile kosztuje przejechanie 100 km samochodem elektrycznym w zależności od samochodu i z uwzględnieniem różnego rodzaju stacji ładowania. A przyczynkiem do tego mają być nieustannie rosnące ceny paliw. Co ty na to?
Mam wyjście? <laughs> Dawaj.
<laughs> Masz, no możesz wstać i wyjść, albo powiedzieć nie, w ogóle o czym ty tutaj gadasz. Wiesz, ile kosztuje już, bo ty możesz nie wiedzieć, bo ty nie tankujesz. Ile kosztuje średnio już litr benzyny? Dziesiątki, piątki?
No pewnie z 8 zł.
No, blisko 8 zł. W zależności tam jeszcze w którym regionie, ale tak, ale blisko 8 zł. Pamiętasz, o czym rozmawialiśmy chyba na początku roku? Chciałem się z tobą założyć, ale ty nie chciałeś.
No jak zwykle, ja nie chciałem się z tą założyć, no.
Tak, że cena może osiągnąć niebawem mityczne 10 zł. Ja cały czas tak uważam, że tak może być.
Ja myślę, że nigdy nie będzie 10 zł.
Że nigdy nie będzie 10 zł.
Nie.
Dlaczego?
Od razu będzie 11.
<laughs> No dobra, zerknij tutaj na to, co przygotowałem. Zacznijmy od Skody, twojej ulubionej. Citigo elektrycznej. I jakie jest średnie spalanie? Spalanie, zużycie. Widzisz, ja poszedłem dzisiaj strasznie.
Zużycie energii.
Tak.
No, napisał.
Ja założyłem 14 kWh. Czy to jest ok według ciebie? Pytam według ciebie, bo ty tym samochodem jeździłeś bardzo dużo.
No to już gorące odcinki specjalne. Ja latem robię tak około 10-11.
No ale nie wszyscy jeżdżą tak jak ty.
Ale nie, powiedzmy 14 jest fair.
Jaka średnia taryfa w domu?
14 jest fair.
Ile kosztuje? Jeżeli, bo teraz podzielmy to. Ładujemy, zrobimy kilka scenariuszy. Jak ładujemy się w domu w dzień, ładujemy się w domu w nocy, czyli w taryfie nocnej, ładujemy się na wolnej stacji, na szybkiej, no i na super szybkiej, no bo już dzisiaj mamy do wyboru.
I na szybkiej stacji. Okej. To w domu, znaczy u mnie w domu,
Ja zrobiłem założenie, ale ile to kosztuje u ciebie w dzień? Średnio.
myślę, że powyżej 90 groszy, tylko ja mam taryfę dwustrefową. Czyli w nocy mam dużo taniej, a w dzień mam trochę drożej niż normalnie.
Dobrze, ja uśredniłem do 80, jeżeli ktoś nie ma tej taryfy nocnej.
Okej.
I w tym wypadku...
W nocy to jest 45-50 groszy za kilowatogodzinę dzisiaj.
Okej. I teraz przy uśrednieniu do 80 groszy za przy ładowaniu w domu, to przy tej Skodzie Citigo, przy założeniu, że 14 kWh zużywa na setkę, 100 km kosztuje nas 11 zł 20 groszy.
Grosze. 11 zł, tak, czyli
No 11 zł za 100 km to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik.
dobry wynik.
Przy czym teraz przyjmijmy, ile kosztuje, ile spala średnio samochód benzynowy.
No powiedzmy, że takiej wielkości Skody Citigo, jeżeli tutaj przyjąłeś te 14 kWh na setkę, no to przyjmij jakieś 6,5-6 litrów.
Mhm. No to 6 razy 8?
No, Robi swoje.
Policz.
6 <laughs> razy.
<laughs> Słuchajcie. Ja nie wiem, czy od nowa tego nie zacząć.
Prawie 50. Blisko, blisko, blisko 50.
Jezus Maria, Michał. Michał, no dobra, nie będę już ci kazał nic liczyć, ja będę liczył za ciebie. W nocy ładuję...
Nie, no powiedziałem blisko 50, 48 zł.
Wracamy do... <laughs> Jezu, rozbawił mnie. Wracamy do ładowania samochodów, do Skody Citigo. W taryfie nocnej, jeżeli mamy <laughs> teraz ja się pomyliłem, jeżeli mamy taryfę nocną w domu, tutaj założyłem około 50 groszy za kilowatogodzinę.
Tak.
To naładowanie tego samochodu na 100 km wynosi nas 7 zł.
Tak.
Pięknie.
Versus te dalej 48.
No ale przejdźmy, bo nie wszyscy ładują się w domu.
Tak.
Wiele osób twierdzi, że posiadanie samochodu elektrycznego, przy czym jeżeli go nie można naładować w domu, czy to z gniazdka, czy z ładowarki, czy z siły, to już niezależnie od tego, jest bez sensu. Dlatego, że stacje publiczne no, są nieco droższe. No więc ja teraz wziąłem średnią stawkę, żeby nie było w sieci Elocity, żebyś miał jednak namiastkę czegoś.
Product placementu.
Tak, i wyszło mi, że średni koszt to jest złoty 17 za kilowatogodzinę. Potwierdzasz?
Tak. To specjaliści policzyli pewnie.
Jest okej. Dobrze. No i jeżeli chodzi o Skodę Citigo, to wychodzi, że przejechanie 100 km mamy kwotę 16,38.
Dziękujemy, Łukasz. No, czyli nie drastycznie drożej.
16 zł, 17 zł niecałe. No to też jest cały czas bardzo ładny wynik. 17 zł za 100 km.
Bywasz na stacji benzynowej czasem?
Po hot dogi.
A ile kosztuje hot dog na stacji benzynowej?
Tu mnie zaskoczyłeś. Chyba w granicach piątki, nie? Czy więcej już?
No, chyba więcej już. No dobra, a w domu jakbyś sobie zrobił hot doga, to ile kosztuje?
Mhm. Nie wiem, nie wiem. W domu ja nie jadam niezdrowo.
No ale to nie wiem.
Ja w domu się zdrowo odżywiam.
A, rozumiem. Dobra. Nie, bo chciałem ci powiedzieć, że może za wcześnie takie wnioski.
Ale?
W każdym razie korzystanie ze stacji ładowania publicznych jest trochę tak jak jedzenie w restauracji.
Mhm.
W domu to możesz zrobić taniej, ale nie zawsze masz taką możliwość. Albo chcesz czasem wyjść i zrobić coś gdzie indziej.
Zwłaszcza jeżeli mówimy o stacjach ładowania szybkich, bo tu zrobisz to bardzo szybko, ale ceny też bardzo szybko rosną.
Tak. Tak.
Tutaj wziąłem z kolei już nie sieć Elocity, ale Greenway. I co ważne, w przypadku Greenwaya szybkie ładowanie możemy już sobie podzielić. Możemy podzielić na te stacje szybkie poniżej setki i te stacje szybsze, czyli 100 i więcej.
I szybsze powyżej setki.
I cena też jest różna, bo w przypadku 50, no inaczej, do 100 kWh kosztuje 2,47.
Czyli Skoda ile? Naładowanie Skody?
30, niecałe 35 zł, 34,58 niż spalinowy, niż 100 km spalinowym i naładujemy tą, powiedzmy, tą Skodę byśmy naładowali w niecałą godzinę, mniej pewnie, godzinkę.
Czyli dalej taniej niż spalinowy. No, w godzinkę. Nawet może trochę więcej, bo Skoda wolno przyjmuje.
Aha, to też jest ta różnica.
Mhm.
No i z kolei na tych już bardzo szybkich, czyli powyżej 100 kWh, 100 kW, nie 100 kWh.
Nie ma sensu ładować Skody, bo ona i tak więcej nie przyjmie.
Okej, ale gdybyśmy chcieli, to ten koszt wzrasta do 2,73 i to by nam dało wynik 38 zł, 38,22 grosze.
Mhm. Czyli dalej taniej niż paliwo.
Tak, ale przejdźmy do samochodów innych. Szalenie popularnym elektrykiem na polskich drogach jest Dacia Spring, której ja nie za bardzo lubię, nie za bardzo za nią przepadam, ale znowu, gdybyśmy sobie spojrzeli na ceny, to jeżeli będziemy ładowali się w domu, to ta setka nas wyniesie niecałe 13 zł. Wciąż bardzo tanio.
W tej taryfie całodobowej w założeniu tak.
W tej całodobowej, tak, bo jeżeli byśmy wzięli tylko nocną, jeżeli mamy tę taryfę nocną, to mamy 8 zł. No to cały czas to są strasznie, strasznie niskie ceny. Na wolnej stacji niecałe 18,50, na szybkiej 40. No te szybkie rzeczywiście, rzeczywiście robią różnicę.
Czyli Skoda Citigo i Dacia Spring ładowana w taryfie nocnej, koszt przejechania 100 km to jest dzisiaj wartość litra benzyny.
Mhm. Poniżej 10. Tak, tak, tak.
Poniżej wartości litra benzyny.
Bardzo dobrze powiedziałeś. 100 kilometrów to jest litr benzyny w tych mniejszych samochodach. No ładne porównanie.
Prawda?
Nissan Leaf, bardzo podobnie. Tylko pamiętaj też o jednej rzeczy, że ja tutaj wziąłem średnie zużycie, średnie, jakie podaje producent. Już nie robiłem rozróżnienia na trochę większe baterie, na trochę niższe, tak, bo to oczywiście te wahania będą i to będzie się różnić w zależności też od stylu jazdy.
Okej. No statystyka musi być. Tak.
Sam doskonale wiesz, czy jeżeli jedziemy grubo powyżej 100 km, to te wartości już nie będą adekwatne, ale uśredniamy to, żeby jednak pokazać. To jest analogiczne do tego, jak jeździmy samochodem benzynowym. Jeżeli jeździmy bardzo szybko, bardzo dynamicznie, no to zużycie paliwa też jest większe.
Oczywiście.
I wracając do...
Jak to się zwykło mówić w poprzedniej epoce, turbo żyje, turbo pije.
Dokładnie tak. Wracając do Leafa, jeżeli go będziemy ładowali w nocy, czy nawet i trójkę, czy nawet to, czym ty jeździsz, czyli ID4, cały czas mamy poniżej 10 zł. Czyli cały czas te 100 kilometrów mamy w cenie.
Litra paliwa.
To jest naprawdę niesamowite. A ty gdzie się najczęściej ładujesz? No pomijam biuro, no bo jeżeli gdzieś jesteś poza domem
Nie, głównie w biurze. Głównie w biurze. Różnie. No, ładuję się też na szybkich stacjach naszej szanownej konkurencji. Też korzystam.
konkurencji, to dobrze o tobie świadczy.
Generalnie ładuję się wszędzie tam, gdzie mogę, bez względu na to, czy to jest taka firma, czy taka.
Mhm.
Z drugiej strony to jest też dla mnie pewne doświadczenie, jak korzystać, jak wygląda obsługa w sieciach konkurencyjnych.
Mhm.
Chciałbym zwrócić twoją i naszych widzów uwagę, że kiedyś były takie popularne badania, mam wrażenie, że one stają się coraz mniej aktualne w Polsce.
Mhm.
Ale badania z Niemiec i ze Stanów Zjednoczonych, że 80% ładowań wykonywanych jest w domach. My często korzystamy z tego typu wyliczeń.
Tak.
I teraz, jeżeli nawet tak jest, to proszę zwrócić uwagę, że te drogie ładowania na szybkich stacjach, one tak naprawdę nie zaburzą bardzo tego biznes case'u posiadania auta elektrycznego. Ale z kolei znam...
Bo domowe ładowanie rekompensuje czasami...
Tak. To szybkie ładowanie.
Tak.
Czyli to jest takie wyjście do restauracji albo wyjazd za granicę, gdzie jest po prostu drożej albo taniej, wszystko jedno, tak?
Mhm, mhm.
Czyli chcemy coś ekskluzywnego, raz na jakiś czas możemy sobie na to pozwolić i tak samo korzystamy z ultraszybkich ładowarek. Ale są tacy kierowcy, którzy nie mają się gdzie ładować i już kupują auta elektryczne. Poznaliśmy kilku takich ostatnio. I oni korzystają tylko i wyłącznie z ładowarek publicznych i wtedy mają dedykowane taryfy albo jakieś upusty od operatorów, to również w sieci Elocity. I również są zadowoleni, czyli pokazuje to, że również ceny ładowania na stacjach publicznych mogą być dobrą konkurencją do tankowania paliwa na stacjach benzynowych.
Wiesz co, bo przy tych cenach paliwa, które mamy obecnie i jak podają różnego rodzaju analitycy, one jeszcze się nie zatrzymują, a wręcz przeciwnie, pewnie jeszcze będą rosły, no to ten koszt ładowania na stacji publicznej, spójrz, w tej tabeli wynika jasno, że tylko w zasadzie z tego zestawienia, które tutaj zrobiłem, tylko Volvo elektryczne XC40 kosztuje, przejechanie 100 km kosztuje powyżej 25 zł, a te wszystkie inne auta, te bardzo popularne w Polsce, zamykają się, nawet nie dochodzą do 25 zł. Wiesz, no to jest bardzo atrakcyjne. Mówimy o ładowaniu na wolnej stacji.
Ile weszło Volvo XC40?
Tutaj wyszło 29-25 przy założeniu, że bateria, że zużycie na 100 km będzie wychodziło około 25 kWh.
To dużo, tym samochodem da się jeździć dużo oszczędniej, ale z drugiej strony tak.
Ja wiem, bo ty będziesz jeździł każdym oszczędniej.
Ale z drugiej strony konkurencją dla Volvo XC40, tego tutaj wymienionego, będzie jakieś auto z potwornie mocnym silnikiem, czyli mamy 400 koni, napęd na 4 koła, tak? Czyli tutaj podejrzewam, że to zużycie paliwa będzie w okolicach 15 litrów, czyli to już jest koszt.
Mhm. Mhm.
A, teraz ty musisz policzyć, zmęczyłem cię.
A, bo ty policzyłeś, bo ty wziąłeś pod uwagę tego mocniejszego, to mocniejszy.
Tak, ekwiwalent, wiesz, podobny samochód, tak?
Mhm.
Czyli auto bardzo mocne, bardzo szybkie, z napędem na 4 koła, no to podejrzewam, że 15 bite.
Mhm. Wiesz co, wracając jeszcze do tego, co ty przed chwilą powiedziałeś, że macie już takich klientów, którzy ładują się tylko i wyłącznie na publicznych stacjach. Wiesz, ja jak dotąd przez bardzo długi okres też byłem na stanowisku takim, że posiadając auto elektryczne w mieście, wypadałoby jednak mieć tą stację ładowania czy możliwość ładowania się w domu. Dzisiaj już mam do tego nieco odmienne podejście. Z bardzo prostej przyczyny, ponieważ jeżeli mamy już średnio w samochodzie około tych 300-400 kilometrów zasięgu po mieście,
To wystarczy 2 razy w tygodniu na pół godziny, nawet na ładowarce AC i uzupełniamy, tak jest.
to w zupełności wystarcza, no bo ile tam dziennie się jeździ?
No, może godzinkę.
Około stówy?
No stówę to już naprawdę trzeba dużo jeździć.
No dokładnie, więc to wystarczy, wiesz, podjechać do jakiegoś centrum handlowego na tą godzinę, no i łapiesz sobie, tak, łapiesz sobie tego zasięgu trochę i to wcale, jak widać, to nie są naprawdę duże pieniądze.
Przypiąć się na chwilkę i z głowy.
Zwłaszcza jeżeli taki Michał Baranowski ma gest i rozdaje kody, <laughs> kupony, to już, ale dzisiaj nie będzie.
Będzie.
Nie, nie, dzisiaj z kuponami nie szalejmy.
5 zostało.
Tak? Jeszcze 5 zostało?
Tak, piszcie.
No to słuchajcie, piszcie, no.
Obejrzyjcie odcinek poprzedni i piszcie.
Poprzedni, pięcioletni. Jeszcze coś byś powiedział na temat dzisiejszych cen paliw versus ceny ładowania?
Nie, to jest temat, który jest <laughs> bolesny dla wszystkich. I to nie jest wcale tak super.
Ale, no dobrze, a czy na przełomie ostatnich kilku miesięcy, mówię teraz o waszej sieci, wzrosły ceny załadowania samochodów elektrycznych?
Mhm. Nieznacznie, nieznacznie.
Co to znaczy?
Nieznacznie. Nie podnosiliśmy cen póki co.
Mhm.
I też operatorzy na naszych stacjach, czyli właściciele stacji, też jeszcze nie robili podwyżek. Zdarzyły się podwyżki związane z cenami energii, ale one były symboliczne, bym powiedział.
A spodziewasz się tego, że jednak skoczą?
Na pewno tak i pewnie tak zareaguje rynek. Te ceny pójdą do góry, jeżeli dalej ceny energii będą tak rosły.
Mhm.
Natomiast to też wymaga pewnego wyczucia, jeśli chodzi o zakupy energii.
No tak, ale spodziewasz się, jeżeli procentowo byś to ujął, to jak dużych wzrostów?
Do 30% w ciągu roku?
Do 30% ceny paliw wzrosły znacznie więcej, bo jeżeli byśmy wzięli okres pandemii, pamiętasz, jak była, już nie pamiętam, czy to się nazywało, któraś z tych tarcz, czy coś jeszcze, to ceny paliw spadły wtedy bardzo, to były w granicach 4 zł chyba, jeżeli dobrze pamiętam, tam 4 z hakiem.
Do 30%. Tak, teraz mamy 8, a w drugiej części wakacji spodziewamy się znacznej podwyżki.
Tak? A teraz mamy 8. No cóż, no to moja rada jest taka, wsiadajcie w elektryki i ładujcie się.
No tak, moja rada jest taka, przemyślmy nasze zwyczaje codzienne, spróbujmy przyzwyczaić się, oprócz samochodów elektrycznych, które są super, do rowerów i do komunikacji miejskiej, żeby jednak odciążyć nam trochę to środowisko też bardziej.
Mhm. W ramach mikromobilności miejskiej też są hulajnogi, nie zapominajmy o tym. I też się jeździ nimi całkiem miło i przyjemnie. Elektryczne.
Akurat tych nie lubię, bo się o nie potykam, jak idę chodnikiem.
Czemu? Cześć Michał.
Cześć Paweł.